Załóżmy, że chcesz zacząć zarabiać w internecie, ale tak jeszcze nie do końca wiesz, jak to zrobić. Ja dzisiaj przedstawię Ci jedną z aplikacji, która troszeczkę wprowadzi Cię w ten temat, ponieważ zarabianie w internecie to jest bardzo rozległy świat. Omówimy sobie dzisiaj aplikację, która płaci Ci za wykonywanie zadań, jak i czas spędzony w grze. A ja oczywiście witam Was wszystkich na kanale Internetowy Pieniądz. Pierwszy film w 2025 roku. Zapraszam Was już do oglądania. Ok, więc nasza aplikacja nazywa się Cash Giraffe. No, czyli tak tłumacząc po polsku, żyrafa pieniędzy. Tak dosadnie, bo pewnie jakoś to się odmienia. Oprócz tego, że omówię z Wami całą tą aplikację, przejdziemy sobie także przez proces wypłaty, bo to też jest dość ciekawe. Więc mamy tutaj kilka gier, możemy sobie jakąś wybrać. Natomiast ja wejdę sobie w moje aplikacje, ponieważ ja ich tutaj kilka już mam. Jak widzisz, trzy pierwsze aplikacje płacą mi za czas spędzony w grze. Na przykład jeśli w tej aplikacji Money Cash zarabiać pieniądze, spędzę jeszcze minutę 21, zarobię 240 klejnotów. Klejnoty to jest waluta, która obowiązuje w tej aplikacji. Jeśli ty na przykład wybrałeś sobie którąś z tych gier, bądź ankiety, które możesz tutaj wypełniać sobie na dole, po pobraniu pojawi Ci się ona automatycznie w tej zakładce moje aplikacje. I teraz to się dzieli jakby na dwa takie panele, nazwijmy to. Pierwsze to jest właśnie czas spędzony w grze, tak jak te trzy pierwsze gry. Jak widzisz, tutaj w jednej grze spędziłem nawet 3 godziny. Co prawda zarobiłem tylko 1900 coins, klejnotów, co jest bardzo mało. Natomiast to też zależy od wyboru aplikacji oczywiście. Drugim takim typem aplikacji to aplikacje, które robimy, które dadzą nam możliwość zarabiania poprzez zbieranie, poprzez robienie zadań w danej grze. Czyli na przykład Kitty Sort, Twisted Tiles. Jak widzisz, po zrobieniu na przykład 55 poziomu dostanę 454 klejnoty. No nie, ta gra nie jest jakaś niesamowita. Ale należy raczej ona do tych prostszych. Ale na pewno lepiej jest mieć te aplikacje, które płacą nam za czas, ponieważ możemy sobie na przykład odłożyć taki telefon gdzieś na bok i on może sam na siebie zarabiać. Natomiast ja sobie pobiorę nową aplikację, żeby Wam pokazać, jak ten proces wygląda. Na przykład Idle Outpost, czyli jakieś tam zombie, zagraj teraz, zainstaluj i aplikacja nam się już instaluje. Gra nam się tutaj odpala, ja sobie tylko ściszę. Gra nam się już pobrała. Mamy tutaj jakieś cutscenki, natomiast chyba... A nie, można je pominąć. No dobra, no zobaczmy, co tam, o co chodzi w tej grze. On chce jakąś tutaj wodę. Zaraz wrócimy do aplikacji Cash Giraffe, żeby zobaczyć, co musimy tak naprawdę zrobić. Więc wróćmy sobie tam. I jak widzisz, Idle Outpost Upgrade Games już pojawił się w zakładce moje aplikacje. Czyli tak na dobrą sprawę pojawiło się to od razu po pobraniu. Wchodzimy sobie w informacje I muszę rozbudować jakiś Rich RV Park, nie wiem co to jest, to wyjdzie w praniu gdzieś tam w grze. I dostanę za to 206 klejnotów. Nie zrobię tego teraz, bo nie do końca wiem, o co chodzi. Tak wygląda proces instalacji. Jest to bardzo proste i intuicyjne. Przejdźmy teraz do nagród, bo ich jest tutaj naprawdę dużo. Jak widzisz, nawet kody rabatowe do Biedronki za 1999 punktów, czyli 77% rabatu. No ja tego nie będę gdzieś tam sobie wypłacał, bo to mnie za bardzo nie interesuje. Możemy nawet w Bitcoinie sobie wypłacać, tak? Tylko szczerze Wam powiem, że nie wiem do końca, ile tego krypto dostaniemy, więc tego wypłacać nie będę. Ale nawet jeśli ktoś robi na przykład zakupy na Sheinie albo ma Netflixa i chce troszeczkę zaoszczędzić, tutaj akurat no nie zaoszczędzisz, bo jedyne co za to dostajemy to 40% rabatu na, jakby to nazwać, na merch w sklepie Netflixa. Nigdy nie widziałem tego sklepu, ale może coś takiego faktycznie istnieje. Czy nawet widzisz na Temu 80% na wybrane produkty albo 77% na damskie ubrania. Teraz sobie pomyślisz, że to nie dla Ciebie, bo to są tylko aplikacje, w sensie kody rabatowe do różnych stron. No i tutaj jest właśnie haczyk, ponieważ tutaj u góry mamy taką zakładkę jak więcej nagród i mamy do wypłaty na Amazona oraz na PayPala. Żeby wypłacić na Amazona na przykład 5 euro, potrzebujemy 57 tysięcy klejnotów. Czyli jest to bardzo dużo. Natomiast na PayPala, jeśli chodzi o kwestię wypłat, zaczynają się one już od 2000 klejnotów, czyli jest to naprawdę malutko, bo 2000 klejnotów to chociażby w naszej aplikacji Idle Outpost to około 5 zadań, które raczej nie wymagają od Ciebie jakiegoś dużego zaangażowania. Albo opcja numer 2, możesz pobrać jakąś aplikację, tak jak ja na przykład Money Cash i możesz włączyć sobie ją, żeby ona sobie po prostu leżała i możesz też z tego zarobić te 2000 punktów. No, my później wypłacimy sobie tutaj te 7,62 i zobaczymy, jak wygląda proces wypłacania. Tutaj moje ostatnie zarobki, które już tutaj wygenerowałem. Ja widzisz, że już z tego wypłacałem sobie tutaj w październiku tego roku. Te tam, to jest 70 parę groszy, żeby sprawdzić, czy to wypłaca i faktycznie mi to wypłaciło. Tutaj miałem trochę bonusu za polecenie, które zarobiły mi te coinsy, które obecnie mam. I można powiedzieć, że od 13 października nie wypłacałem. A to tylko dlatego, że zależało mi na tym, żeby po prostu nagrać tego film. A miałem kilka filmów zakolejkowanych i chciałem po prostu nagrać to dopiero teraz. Oraz mój profil, no, w którym są takie po prostu informacje, jakieś warunki użytkowania i tak dalej, prywatność, to nas nie interesuje. Wróćmy sobie do nagród. Faktycznie wypłaćmy sobie te pieniążki. Potwierdzam wypłatę 7 zł i 62 groszy na PayPala. Odblokowałem jakieś zadania, natomiast polega ono na rejestracji na aplikacji Wirex i weryfikację konta. Domyślam się, że to jest jakaś weryfikacja dowodem, tam dlatego to proponuję.
Wypłata już poszła. Natomiast z tego co pamiętam, tutaj jest chyba 5 dni roboczych na wypłatę. A jednak się pomyliłem, bo właśnie przyszło mi powiadomienie na smartwatcha i właśnie dostałem moje euro 83 centy. Jak widzicie, to transakcja sprzed chwili, bo można powiedzieć, no, że sprzed minuty. Czyli jest to euro 83, co przekłada się na tamte 6 zł, 7 zł i 20 parę groszy. Czyli aplikacja jest w 100% wypłacalna. No bo jak widzisz, tutaj z konta zdjęło bonusy, jakieś doładowanie weekendowe, że możemy zdobyć 2 razy więcej klejnotów, to jest też całkiem spoko, ponieważ za wykonywanie tych zadań dostaniemy po prostu więcej. Tutaj jak widzisz, za jedną minutę gry dostajemy 56 coinsów, no to nie jest jakoś dużo, nie coinsów, tylko klejnotów. I całkowicie z tej strony, z tej aplikacji możemy wyciągnąć 3640 klejnotów. No czyli starczy nam na wypłatę tych 70 paru groszy. Natomiast moim zdaniem lepiej jest zbierać do tych większych wartości. Ja na potrzeby tego filmu wypłaciłem 7 zł i 62 grosze, czyli aplikacja faktycznie wypłaca. Oczywiście jeśli masz ochotę, możesz skorzystać z tej oferty Wirex na tam 21 zł, ale uważam, że sprzedawać swoje dane za 21 zł to nie warto. To tyle ode mnie. To był kanał Internetowy Pieniądz. Aplikacja jest w 100% wypłacalna. Link do niej znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Uważam, że jest to dobry sposób dla wszystkich. Dla wszystkich posiadaczy PayPala, ponieważ możecie sobie włączyć nawet w pracy tą aplikację, pobrać jakąś grę i zostawić ją, niech nabija czas. Tak samo w szkole. Chowacie taki telefon do plecaka na 45 minut i po 45 minutach zarabiacie jakieś tam kilkanaście złotych. Oczywiście nie jest to dużo, tylko pamiętajcie, że wy tutaj, no nie wiem, no nie pracujecie na pełen etat, tak? Wy tylko zostawiacie telefon i nic nie robicie. Tyle ode mnie, to był kanał Internetowy Pieniądz. Przypominam jeszcze raz, że link do tej aplikacji będzie w opisie. I dziękuję Wam za oglądanie. Pierwszy film w 2025 roku odhaczony. Lecimy dalej. Cześć i czołem. Pa!